Cześć, słuchajcie, bardzo szybki, króciutki odcinek. Z całego serca chciałbym go dedykować wszystkim tym, którzy, jakby to wam powiedzieć, cieszą się z naszego nieszczęścia. Tak, to by tak ładnie zabrzmiało. Słuchajcie, przy tym ciągniku, to jest ciągnik naszego klienta stałego już teraz, kupiło niedawno, kilka rzeczy było do porobienia, między innymi robiliśmy klientowi latem prawą tylną zwolnicę i niestety mała kucha się wkradła, zwolnica nie była poprawnie złożona, minimalnie hamowały hamulce, ale tak się to nieszczęśliwie skończyło, że hamowały obydwa. No i niestety, ale mamy poprawkę. Poprawka niestety polegała na tym, że musieliśmy klientowi wymienić obydwie tarcze hamulcowe plus tarcze od ręcznego hamulca, które się znajdują za lewą tylną tarczą, za lewym tylnym hamulcem. No niestety kilka ładnych godzin roboty, czyszczenia układu plus wymiana oleju i filtrów. No i niestety to praktycznie, że tak powiem, rzecz biorąc na nasz koszt. Także macie tutaj żywy dowód i może klient to potwierdzić, że no jeżeli coś spartaczymy, to, to trzeba po prostu to mm, naprawić. Klient co prawda zlecił nam tutaj jakieś drobne, dodatkowe prace, które jeszcze gdzieś tam powychodziły przy tym ciągniku, za nie oczywiście zapłaci, ale no tutaj nawet nie ma dyskusji, żeby, że tak powiem, próbować klientowi to liczyć, dlatego że no wina jest ewidentnie nasza i całe szczęście w tym wszystkim, słuchajcie, e, można powiedzieć, że dzięki Bogu po prostu e, nie doszło do tragedii takiej, że metalowe opiłki zaczęły generować się z tych tarcz, bo klient w porę się zorientował, e, zdążył zjechać przysłowiowe okładziny i nie doszło po prostu do tragedii, bo mielibyśmy jeszcze do zrobienia skrzynię biegów. Ale na szczęście na to mamy polisę i takie tematy już, że tak powiem, szłyby po prostu z ubezpieczalni. No, trudno się mówi, tak? Pewnie przy takim temacie nie będziemy, że tak powiem, poruszać tematu ubezpieczenia, też żebyśmy nie mieli jakiejś ekstra, nie, że tak powiem, jakiej, jak dużej składki w przyszłym roku, bo to wiadomo, ubezpieczalnie działają w dwie strony. Natomiast po prostu bierzemy to na bary, jedziemy dalej, nie poddajemy się. No minus jest taki, że ciągnik musiał do nas trafić, klient nim nie mógł przez kilka dni pracować, no ale no niestety no czasu nie cofniemy. Całe szczęście nie będzie musiał za to płacić, a ma na szczęście ocalałą skrzynię biegów, nowe hamulce i nowy ręczny, co mnie, że tak powiem, cieszy. Także pozdrawiam Was serdecznie i wszystkim tym, którzy nas oglądają, a też naprawiają maszyny, życzę, żebyście tych poprawek mieli jak najmniej, ale mimo wszystko, jeżeli się trafiają, żeby podchodzić do nich po prostu Na zasadzie bierzemy to na klatę, bo przecież no jutro będą następne naprawy. Trzymajcie się, pozdrawiam Was z Dąbinowa, cześć. A szczególnie pozdrawiamy naszego wiernego widza, który zawsze, od początku daje nam łapkę w dół. Zawsze. Jest tylko jedna. Jestem przekonany, że to jest ten sam nasz wierny widz. Dziękujemy Ci. Cześć.